Artroskopię wykonuje się w warunkach sali operacyjnej w znieczuleniu miejscowym lub ogólnym. Polega na wprowadzeniu urządzenia zwanego artroskopem do stawu kolanowego poprzez niewielkie nacięcia.
Endoskopowe oglądanie stawu kolanowego przez dwa malutkie nacięcia, przez dwa malutkie otworki bez rozcinania kolana. Diagnostyka, czyli zobaczenie w stawie kolanowym dokładnych uszkodzeń śródstawowych i leczenie, czyli naprawa tych uszkodzeń.
Czym może skutkować takie schorzenie?
Blokowaniem kolan, przewlekłymi dolegliwościami bólowymi, kłopotami z chodzeniem po schodach, ze schodów.
Badanie artroskopowe umożliwia przeprowadzenie operacji takich jak usunięcie uszkodzonej części łąkotki czy wycięcie przerośniętej błony maziowej, co pozwala w wielu przypadkach uniknąć operacyjnego otwierania stawu i jednocześnie skrócić po zabiegu okres powrotu do pełnej sprawności fizycznej. Taka operacja skraca okres hospitalizacji do zaledwie kilku godzin. Po tym czasie pacjent może udać się o własnych siłach do domu. Po tygodniu usuwane są szwy i zalecana jest rehabilitacja.
Najczęściej są, są, są to zmiany dotyczące chrząstki stawowej, bądź bocznego przyparcia rzepki, bądź uszkodzeń chrząstki stawowej, które wymagają naprawy. W przypadku urazów i chorób przewlekłych dokładnie pacjenci są w każdym wieku.
Czy problemy ze stawami kolanowymi zdarzają się częściej niż w latach poprzednich, czy to generalnie na takim samym poziomie?
Na pewno częściej jest więcej urazów, więcej chorób przewlekłych, chrząstki stawowej, tak zdecydowanie częściej.
Operacja trwa najczęściej mniej niż godzinę. W większości przypadków unika się również powikłań. Szybka diagnoza i operacja pomagają w uniknięciu dolegliwości związanych z uszkodzeniami stawów kolanowych. Jeżeli więc ból w kolanach staje się coraz bardziej dokuczliwy, warto odwiedzić lekarza.